And if my body makes it out unscathed and safe from broken vows, a promise broken leaves me holding on. I just can't get a hold of why we always hurt the ones we love. Can burning hearts still keep us strong?
Uuu, hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. To pewnie pójdzie jako osobny vlog. E, właśnie z wizualnym. Widać cię tu?
Mhm. Tak, to, to jest ten problem, o którym mówiłem. Jak siebie widzę, to w tym momencie wiem, że to nie pójdzie na YouTube'a. No.
Oj tam, oj tam. Właśnie zmierzamy w stronę meetupu. Nie ukrywam, że jestem... Ech, to już nie będzie, że jestem lekko przerażona, tylko że jestem przerażona, bo dostaję od was informację od samego rana, że ludzie od szóstej stoją tam w kolejkach.
Tak, ale ten stres. Siedziała cały czas w łazience, było wizu, wizu, stoją od szóstej!
Dlaczego, dlaczego miałem siedzieć cały czas w łazience?
Nie no, stres, nie, problem żołądkowe. Przynajmniej ja tak mam. Jak się stresuję.
Nie siedziałam u Wiza w łazience cały czas. Za to... <laughs> Nie, ja, ja go dzisiaj nie ogarniam.
Okej, <laughs> nikt nigdy nie ogarnia.
W sumie prawda to.
Tak, ale trzymaj bardziej pod kątem, żeby nie było widać tych dzieci, które minęliśmy i które robiły... Czekaj, było takie...
Czyli tak jak ty masz na co dzień.
<laughs> Jak ja mam na co dzień.
Słuchajcie, ogólnie Wizu zrobił mi pyszną kawkę z pewnym wzorkiem z pijanki. <laughs>
Ale to przez przypadek wyszło.
No, no, no.
To bardzo przez przypadek wyszło. I tej wersji będę się trzymał.
Kto tam, kto tam się na Insta ten, to, to może zobaczyć. Dodatkowo zapraszam na Insta Wiza, bo mam zajebiste zdjęcie z lisełami.
Są liseły?
Są.
Właśnie nie wzięliśmy liseła w razie jakbyśmy ten, bo... E, nie, nie mogę tylko powiedzieć, bo to jest złośliwy żart.
No, czekaj.
Tego żartu w ogóle nie mogę <laughs> nigdy powiedzieć.
Nie możesz.
Bo ludzie, którzy ogarniają YouTube'a, ogarniają ludzi z YouTube'a, mnie w tym momencie sejcili. Jak śmiesz!
<clears throat> No.
Taka miła osoba, a ty się z niej nabijasz!
Prawda to on, on jest strasznym trolem.
To czego normalnie nie widać.
Tak.
Powiedziałbym, że bratnia dusza młotki, ale bym oberwał teraz, więc tego nie powiem. Czy ja pomyślałem na głos? I miniaturka na ten! Yeah!
<laughs> Taka piącha na wizie. Yo.
Załóż to swagerskie różowe
Yo.
Zróbmy coś głupiego, bo tak się czuję.
coś.
Eee, już. Wanda, trzymaj. Wandzia z Wandzią, więc, więc na propsie.
O Jezus Maria, Wanda.
Wanda, trzymaj, bo ja muszę założyć... E, słuchajcie, ja w ogóle weszłam i przed... Która jest w ogóle godzina?
E, pierwsza. Pierwsza.
No, przez pierwsze dwie godziny non stop stami rozdawałam autografy. Całkiem spoko. Zaraz się uwalę cała, cała piórami. Mm.
Mm.
Wanda, nie to, żeby, żebyś sobie nie obróciła tego i, i ja dalej widzę, co ty nagrywasz.
Ale ja, ja tak. Ona tego nie potrzebuje.
Wandzia i kamera.
Ale ja przynajmniej się...
Tak.
Kina jest super. Jeszcze by ci się to dildo przydało jako roz...
Nie. Tak, dostałam, dostałam, mogę?
Możesz.
Dostałam takie, tylko ładniejsze. Znaczy ident...
Takie samo.
Ładniejsze.
Ładniejsze, znaczy tak ładniejsze.
Bo moje.
Specjalnie.
Tak, dostałam selfie sticka.
Z pilocikiem, dildo z pilotem.
Uuu. Kurwa, na bogato, nie? No, także dostałam od Martyny zajebistą czapeczkę T V, bo mi obiecała. Rudy mi skombinował markera e, i w ogóle ja nie ogarniam, co się dzieje. Zgarnęłam swoją ekipkę, sobie wyszłam właśnie na, na ten.
Idziemy pić!
Rudy, Rudy, trzynasta jest.
Rudy szaleje.
Alkoholiku jeden.
Od dwunastej dżentelmeni już piją.
O, o.
Rudy dżentelmenem.
No właśnie, Rudy.
Mam na pożycę. Tak, mogę? Także przełączamy się na, na, na tryb z łapki.
Proszę.
Kurwa.
Jak on szpila super w tym.
Nie, y, klasa, jest, jest klasa, jest moc. W końcu, po latach, spotkanie. Ko kocham ją, kocham ją. Znaczy, y, oprócz młotki, no. Kurwa, teraz to mam rozwód. Ale cóż, warto było.
Młocia mi wybaczy. Dla młoci też.
No, tam jest Vertez, ogólnie się, się trzeba ogarnąć, nie, masakra jest.
Jest.
Nie, po prostu jak, jak, jak jakieś dzieci, ale naprawdę, nie. A szukałam jej dzisiaj pół dnia.
A ja byłam cały czas tutaj. Od wejścia.
No tylko, że <laughs> troszkę ludu jest.
Troszkę.
No, ale jest tak, że słuchajcie, na wypas. Dobra, słuchajcie, ogólnie jest masakra. Yy, przed chwilą byłyśmy z Ulą na moment w W C, spotkałam sobie Naruciaka, spotkałam sobie Merkate, spotkałam sobie Karolka. I dużo osób sobie spotkałam, Kremówkę sobie spotkałam. No, no chodź, chodź.
Siema!
Się normalnie załapał, zdają.
Załapałem się i krążę dookoła! Cześć!
Vertez, na krzywy ryj, no bo...
No co, no trzeba się jakoś walić, zawsze w nagranie.
Nie, no wiadomo, że tak.
Trzeba powiedzieć, że łapka w górę musi być. Jasne.
U niego, nie?
Nie, nie, ukiny, ukiny. Tutaj mam zobaczyć milion łapek w górę.
O. Co to tak słabo? To tak bardziej pod PewDiePie'a chciałam podjeżdżać, a to nie...
Ale to jest, to jest na początek, na końcu filmu będzie kolejny.
A, no to chyba, że tak.
No. <laughs>
Ogólnie to ludzi jest <clears throat> dużo.
Dużo. Możesz obrócić.
Tak. Trochę się tu ludzi y, zebrało się. <laughs> Smacznego. <laughs> YouTube, YouTube życzy smacznego. Nie, także e, słuchajcie, ludzi jest masakrycznie dużo, ale jest bardzo fajna atmosfera e, i ludzie przybijają piątaski, podchodzą po autografy, po zdjęcia i w ogóle, i w ogóle. No chodźcie już tak się załapcie, no nie, tak jak...
To, to moja kanapka. Ba bardzo będzie smaczna, naprawdę.
Tak, Ula mu przyniosła, no.
Będzie dobra.
Jak byłyśmy po drodze do W C.
Oj, oj.
<laughs> To zgarnęła.
To kanapka z W C!
Dobra, dobra.
Będzie recenzja.
Nie.
Ten? Sma smaczna? Ja, ja, jak, jak, jaki smak kanapki, dobra?
Bardzo smaczne. Polecam.
Siedzę sobie na strefie V I P i zobaczcie, kto tu zajrzał.
Tak się zdarza czasem, że człowiek się wyhaczy.
Nie, tutaj jakiś pan w ogóle się przysiadł, nie, nie ogarnia tego pana.
Ja wchodzę w niebieskim, a wychodzę w czerwonym.
To...
Widzicie, jak mi przerobili?
Ten, ten ma, ma znajomości po dwie na nas. Jest też Lucek, Lucek.
Hej.
A tak, słuchajcie, byliśmy właśnie sobie na, na obiadku D V. Było fajnie, wróciliśmy, jest, jest masakrycznie gorąco tutaj. Zaczął padać deszcz, także lekka lipa. No z selfie stickiem.
Tak jest. Hello.
Dzióbek zrób.
No ja to jestem taki, wiesz, fotogeniczny.
<laughs> Nie, nie, wiesz, ja się tutaj...
No tak.
Nie, masakra.
Przeszkadzam ci w pracy, rozumiem.
Nie, nie, nie przeszkadzasz mi. Nie, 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 nie przeszkadza. Tak nie wiem jak, jak ten. Powinno mieć taki żyt. Eee, ogólnie to czekam na niezapominajkę, bo ma tutaj przydreptać i w końcu mi się udało z nią jakoś zgadać co do miejsca spotkania, także na nią czekam. A może w końcu się ogarniemy jakoś. A tak poza tym to jestem zmęczona, nie wiem jak panowie.
Ja też troszeczkę, <laughs> ale
Mm.
Mam świetną formę.
spoko, daję radę.
Schudłem dwa gramy dzisiaj.
Przede wszystkim emocje.
Kurczę, naprawdę, wow!
No, <laughs> i, jam ci to.
Jezus, Rezygiusz i...
He.
i pingwin. Wiem, że się uda. Patrz, idzie wapniak.
Także wiecie, tu się dzieje.
No i jeszcze, kurczę, Wardęga i mamy komplet.
No. O, dziękować, wcale nie sponsor. Nie, nie.
Po tym to na pewno będzie lepsza ten, nie?
No. Będzie się działo, tam wiecie, tam procenty.
<laughs> Oni chcą nas wszystkich wytruć i Niemców tu sprowadzić. <laughs>
Chyba kolejny z teoriami spiskowymi. Miałam ostatnio szczęście, szczęście do chłopów z teoriami spiskowymi. Czekajcie.
Laski dynamitu.
Jak? Czemu wujek ma czarną puszkę?
To jest taka dietetyczna Coca-Cola, ale żeby nie było reklamy, no to no, żeby nie było chamskiej reklamy.
Tak. <laughs> To wcale nie Coca-Cola.
Tak jest.
Jest czarna puszka po prostu. No, także cóż, to tyle. Jak coś, to się ten, a jak nie, to się nie ten i ten. Znalazłam! Znalazłam! Jest! O, płonej kurwa!
Dzień dobry.
Przy, przylazły!
Dokładnie. Złapałem skarpetki i koszulkę.
No, Kina, proszę, dla ciebie.
A no, ja sobie to założę chyba na, na jedną rękę, nie?
A dawaj skarpetki jeszcze.
Nie, ale... <laughs> Nie, przepraszam, ale a nie w końcu! Młotka pozdro, jeszcze raz. Specjalne pozdro dla ciebie.
Jeszcze raz specjalne pozdrowienia dla młodeczki. Buziaki.
Zdecydowanie.
Załapałam się na hełm do wagina! Czyli już jestem totalnym kinakinem. Eee, wszystko dzięki Wandzie. Wandzie i Pandzie i w ogóle. E, słuchajcie, wreszcie wracam z, mi- z meetupu. Miałam szczęście, że wpadłam na najukochańszą Kasię na świecie i najukochańszego Kubę na świecie, których kocham, uwielbiam, jesteście najlepsi. I właśnie z nimi wracam dzisiaj do domku. E, zmęczona totalnie, ale było, było warto. Muszę jeszcze raz Martynie podziękować za to, że mnie wyciągnęła. Widzowi za to, że mnie przekimał. Wandzie, Mikusiowi i Beacie za, za wczoraj, a i no Agnieszce, tak, Agnieszce przede wszystkim. E, za miło spędzony czas. I wam, wam za to, że, że podbijaliście, że mogłam sobie z wami chwilę pogadać, zrobić zdjęcie, podpisać, czy nawet jak z niektórymi spędzić trochę więcej czasu. Dobrze, Kasiu, zakręcamy. <laughs> Kasia, taki drogowskaz sobie mogłem. No, także ja jestem zmęczona, ale nie żałuję, było zajebiście, przynajmniej dla mnie. I to standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, kina, trzymajcie się i cześć!